Elo, widzowie, z tej strony Marty, to jest kolejny odcinek, to będzie taki szybki, szybciutki odcinek, tylko no bo zaraz będzie, może się pojawi film z kolegą, bo idę zaraz. Z Robloxa oczywiście, tylko takie, że przepraszam, że tyle dni nie nagrywałem, nie miałem czasu wrzucać dla was. Mam nadzieję, że ten taki filmik wam się spodoba. Szybko łapeczka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem. No, jeszcze chwilę tutaj pobędę. Kaczki tam były. <laughs> Chciałam nagrać kaczki, a były, a już nie ma. Czekajcie, dwa. Patrzcie, pszczoła. Patrzcie, tam były kaczki, nie? Nie widzieliście ich, szkoda. Mówię takie schody. Wiecie? Znaczy łapkę ma zwichniętą, nie powiem wam do czego, okej? Na kolejnym odcinku. Albo nie, będzie kolejny odcinek z Robloxa, jak mówiłem. Kamień, ustanę na głaz. Nie no, wpadnę może. Dobra, łapeczka w górę, mam nadzieję, że zostawiona subskrypcja z dzwoneczkiem. No i chyba już kończymy, tylko minutkę i 10 sekund, można powiedzieć. I na razie, widzowie.